Za nami memoriał Michała Smętka, w którym udział brały drużyny młodzików. Dwudniowy turniej przysporzył kibicom i zawodnikom mnóstwo emocji i sportowej rywalizacji. Po pierwszym dniu na czele tabeli z dwoma zwycięstwami plasowała się ekipa MUKS 1811 Unia Tarnów. Drugiego dnia na pierwsze miejsce wskoczyła UKS Regis Wieliczka. Na drugim miejscu utrzymała się kadra województwa lubelskiego, a tarnowska drużyna zajęła miejsce na najniższym stopniu podium.
Jest to turniej chłopców urodzonych w roczniku 2002, czyli tegoroczna kategoria młodzika. Startuje 5 zespołów. Jest zespół Kuźni Stalowa Wola, jest zespół Regisu Wieliczka, jest zespół Wikar Nowy Sącz, jest też kadra województwa lubelskiego i oczywiście zespół gospodarzy MUKS 18-11 Tarnów. Dla każdego zespołu jest przewidziany puchar pamiątkowy za udział w turnieju. Najlepsze 3 zespoły otrzymują oprócz tego medale za zajęte miejsca. Wyróżniamy także najwartościowszych graczy w każdym zespole. Taki zawodnik otrzymuje statuetkę MVP. Oprócz tego takie drobne też nagrody pamiątkowe, rzeczowe.
Królem strzelców memoriału Michała Smętka został Maciej Jędrzejczyk, zdobywca 100 punktów.